Witam Was na kanale TJ Guns, ja mam na imię Tomek i dzisiaj będzie następny odcinek serii rozbierania zamków. Dzisiejszym bohaterem dnia <laughs> będzie Mauser wzór 1893 i pochodne, czyli 95-96. Pamiętacie moje zeszłotygodniowe zmaganie z zamkiem, z pierwszym zamkiem Mausera przystosowanym do naboju na proch bezdymny, czyli Mauser wzór 1889, 90, 91. Tutaj już mamy 93. Ok. 2 lata później, a jakie zostały uczynione usprawnienia w tym systemie. Ok. Zapraszam Was na cały proces rozbierania zamka. Jak widzicie, w porównaniu do poprzedniego Mausera, czyli tego 89, 90, 91, mam tutaj bardzo podobny układ, prawda? Jednak na pierwszy rzut oka już jest zasadnicza różnica, którą tutaj jest bardzo dobrze widać, czyli ten powiększony pazur wyciągu, obejmujący cały zamek tutaj w bardzo dużej, właściwie na całej powierzchni, na całej długości i powodujący, że nabój nam jest lepiej dosyłany do po prostu komory. Okay. Ale jednak tutaj są bardzo, bardzo podobny układ, prawda? W celu rozebrania tego zamka mamy tutaj bezpiecznik bardzo podobny jak w modelu poprzednim, jednakże ten bezpiecznik wykorzystamy w tym momencie do rozbierania późniejszego całego zamka, tak? Wtedy nie mogliśmy właściwie, musieliśmy się męczyć z tymi pieniążkami, z takimi pierdołami, dosłownie to naprawdę nie było fajne, a tutaj użyjemy bezpiecznik. Zostało właśnie w ten sposób to rozwiązane. W celu rozebrania zamka w tym karabinie musimy go napiąć, przestawić bezpiecznik w pozycję środkową, czyli do rozbierania, ponieważ w tej pozycji po prostu blokuje nam broń. Tutaj jest do rozbierania, czyli on tutaj zatrzymuje nam ten kurek po prostu w tej napiętej pozycji częściowo, tak? I wtedy możemy właśnie wyjąć zamek ze szkieletu. Możemy oczywiście zrobić to w tej pozycji, jednakże nie rozbierzemy wtedy główki zamka, nie odkręcimy, tak? Więc dajemy w tą pozycję bezpiecznik, wyjmujemy typowo zamek, tak jak w każdym innym Mauserze późniejszym. I teraz bezproblemowo ta główka tutaj, ten kurek właściwie już tutaj jest trzymany przez bezpiecznik, przez występ w bezpieczniku i możemy go łatwo odkręcić, prawda?
I cała filozofia. Odkładamy to na bok. Aha. Możemy zdjąć ten cały tutaj pazur wyciągu. Jednakże ja tego nie rekomenduję. Po prostu musimy go tutaj wypchnąć, podnieść tutaj troszeczkę do przodu i wypchnąć. Jednakże możemy go zdeformować w ten sposób, jeżeli to naprawdę nie jest niezbędne, ja radziłbym tego unikać, ok? Więc odkładamy tą część na bok. No i tutaj co? No i znowu potrzebujemy babki do rozebrania tego systemu. W tym celu użyjemy <laughs> tradycyjnie Mausera 98 i babkę od niego. To jest ten otworek, to się nazywa babka. Nie wiem, naprawdę nie wiem dlaczego. Jeżeli wiecie, napiszcie w komentarzach. Naciskamy i tutaj już jest taka przerwana śruba. Już nie musimy nic odkręcać, widzicie? Coś niesamowitego. Zaraz Wam pokażę w detalach, jak to wygląda. Ściągamy cały tutaj ten system i wyciągamy bezpiecznik. Mamy rozłożone praktycznie wszystkie elementy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć elementów w zamku. Wewnątrz tego 6, 7 elementów cały zamek się składa. Z 7 elementów. Okay. Składamy w odwrotnej kolejności. A tutaj Wam pokażę z bliska tą śrubę przerwaną. Widzicie? Tu już nie ma żadnego gwintu. Po prostu jest taka wypłaszczona z jednej strony i tutaj. I tutaj mamy po prostu korespondujące takie znowu, tylko jeden obrót, pół obrotu właściwie, 1/4. To dam. Więc zakładamy sprężynę z powrotem. Bezpiecznik z powrotem. Oj, widzicie, z drugiej strony go założyłem. Pamiętając o pozycji takiej środkowej, tak? Tutaj nie da się inaczej tego złożyć, szczerze powiedziawszy. Zakładamy ten kurek i mamy złożone. Tadam! To jest naprawdę świetna rzecz. Jest jednak taka jeden taki mankament, że po prostu ten zamek można przekręcić, nie dokręcić. Jakoś tak. Wszystko tutaj luźno lata. Tu nie jest nic zablokowane. Zablokowane. Więc na Mauserze 98 w przyszłym tygodniu Wam pokażę, jak to zostało rozwiązane, żeby wyeliminować tą niedogodność, która mogłaby spowodować pewne trudności. Zobaczymy, czy zamek działa w karabinie.
Wszystko działa pięknie. Dziękuję. Zapraszam na następne odcinki w przyszłym tygodniu.